No, ktoś się pojawia. Ktoś się pojawia. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, ja już... Dzień dobry, Mirka! Dzień dobry. I Kejtusia mi tutaj już też pisze, wysyła serduszko, więc znaczy, że jest. Znaczy, że działa. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, ja już po cudownej, cudownej medytacji, cudownym trawkowaniu, lipowaniu, bo tutaj dzień dobry, Kejtusiu, ale też po fantastycznej wycieczce rowerowej, już od rana po prostu parę, że tak powiem, kółeczek w rowerku nakręciłam. Bardzo się z tego cieszę. Dzień dobry, Ewa. Dzień dobry, dzień dobry. Wiem, że te dwa dni ta pora jest inna i Wam się jeszcze czasami troszeczkę myli, ale już jutro o 6:30 będziemy się łączyć standardowo, więc już jutro Was zapraszam do naszej stałej godziny. Te dwa dni były dniami specjalnymi, wyjątkowymi. Widzicie, że ja cały czas jestem no make-up, <laughs> cały czas na boso, cały czas tutaj z tego przepięknego miejsca. Ja Wam wszystko udostępniam w relacjach, gdzie to jest. Jestem tutaj po to, jeszcze raz powiem, że będą tu w tym miejscu, z którego dzisiaj się znowu z Wami łączę, na Kaszubach, u ujścia Wisły, będą warsztaty pod tytułem Pomiędzy myślami. Warsztaty kobiece, które odbędą się w dwóch terminach. Pierwszy to będzie ostatni 25-27 sierpnia i drugi termin to będzie 27 września, 1 października. Więc jeśli ktoś ma ochotę się dołączyć, to możecie już do mnie pisać prywatnie. Koszt warsztatów to będzie około 2,5 tysiąca złotych tych pierwszych i 2800 tych drugich. Dziewczyny, chcę Wam powiedzieć, że miejsce jest absolutnie przepiękne, absolutnie przepiękne. Ja przygotowałam tutaj dla Was bardzo dużo atrakcji. Miejsc jest niewiele, bo to są warsztaty kameralne, więc jeśli ktoś ma ochotę, to naprawdę proszę się zgłaszajcie, bo one się rozchodzą bardzo szybko. Także pierwsze sierpniowe, drugie wrześniowe, warsztaty w przepięknym, całkowicie, absolutnie przepięknym miejscu, z ogromną ilością natury, z ogromną ilością wyciszenia, z ogromną ilością poszukania właśnie siebie. Dlatego się to nazywa Pomiędzy myślami. Pomiędzy myślami to jest taka przestrzeń w nas, gdzie docieramy do siebie. To jest ta prawdziwa ty. To nie są twoje myśli. Dlatego te warsztaty właśnie nazywają się Pomiędzy myślami. Dlatego, że w tym miejscu w tobie, pomiędzy myślami, pomiędzy emocjami jesteś ty. I tego będziemy szukać zarówno, to znaczy szukać, dziewczyny, tego nie trzeba szukać, na to trzeba dać tylko i wyłącznie że się tak wyrażę. Dzień dobry. Tak? A w czymś... Ach, proszę bardzo, przepraszam, że tak pani tutaj na środku stanęłam. Może pani śmiało przechodzić, tak? Nic nie szkodzi, tak. Dziękuję. I tego nie trzeba szukać, temu trzeba dać tylko miejsce, żeby to się zadziało. I ja wam właśnie to miejsce dam. To nie jest tak, że trzeba coś zrobić, czy że trzeba, po prostu trzeba dać temu przestrzeń i zadzieją się cuda. Dokładnie takie cuda, jak się dzieją u nas na co dzień w Akademii. Ja jestem, słuchajcie, ja naprawdę od warsztatów w marcu jestem w ciągłym podziwie dla tego, co się dzieje. Dzień dobry Magda, dzień dobry Kasia, Gabrysia, Monika, piękne słońce, tak, dziś jest w ogóle przepiękny dzień, jest bardzo ciepło. Jak wyszłam tutaj rano, to po prostu zapachy uderzyły we mnie z taką intensywnością. I właśnie to Wam chciałam powiedzieć, podzielić się z Wami już tutaj tymi planami. Natomiast dzisiaj przechodzimy do naszego tematu. Słuchajcie, maj, jestem w rozkwicie. Jestem w rozkwicie naprawdę. I ja jestem w rozkwicie i moje uczestniczki Akademii są w rozkwicie, ale my tutaj mówiłyśmy o duszy, o zapachu duszy i obiecałam Wam, że ten tydzień poświęcimy właśnie na ten zapach duszy. I teraz to, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to taką rzecz. Dokładnie tak jak ciało, bo my mówimy o tym, że dusza przepięknie pachnie. Pisałyście w komentarzach, czym pachnie wasza dusza, czym pachnie wasza dusza. Po medytacji prosiłam, żebyście pisały. Natomiast dzisiaj chciałam Wam zwrócić uwagę na zupełnie jeszcze inną rzecz, że czasem się denerwujemy, jeżeli mamy w sobie tą autentyczność, jeżeli to, o czym mówiłam Wam wczoraj, że najpiękniej dusza, co nie skończyłam przez jaskółkę, która nam wleciała do domu, szczęśliwie informuję, że wyleciała cała i zdrowa. Ja zapomniałam, że jaskółki wlatują też przecież do stodół, one nie czują się takie zagubione jak inne ptaki w przestrzeniach. Ona po prostu zwiedziła nasz przepiękny apartament i wyfrunęła cała i zdrowa, ale musiałam sobie o tym wszystkim przypomnieć też. I dziewczyny, i to, co teraz chciałam Wam powiedzieć, bardzo ważnego. I wczoraj Wam powiedziałam, że dzień dobry Agnieszko, dzień dobry, jak miło, że Cię widzę na żywo, dzień dobry. Słuchajcie, nie wiem jak tu z zasięgiem, bo mam wrażenie, że to mi tnie też, ale mimo wszystko spróbuję Wam powiedzieć, najwyżej jutro podsumujemy. Wczoraj mówiłyśmy o autentyczności, a dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jaskółki już są, ale drzwi już są przymknięte. <laughs> A dzisiaj Wam chciałam powiedzieć, że my, jeżeli stajemy w prawdzie, jeżeli stajemy w akceptacji, tak, do tego, co się dzieje, to wówczas często bardzo, i to jest normalne, stwierdzamy, że ten zapach, który wydziela nasza dusza na ten moment, no niestety nie jest zbyt przyjemny. I chciałam tu przede wszystkim Wam dać taki spokój, że to jest normalne, żebyście nigdy nie porównywały się do nikogo i żebyście w tej akceptacji stwierdziły, okej, ja teraz mogę taki zapach wydzielać, bo bardzo dużo przeszłam, bo bardzo dużo różnych rzeczy się zadziało w moim życiu, bo nie miałam jeszcze takiej świadomości, jak teraz mam, ale od teraz akceptuję, że tak jest i zastanawiam się, co mogę zrobić. I teraz słuchajcie, dokładnie tak, jak rozwój osobisty, tak teraz to słowo jest naprawdę takie mocno nadwyrężane, prawda? Natomiast rozwój osobisty to nie jest nic innego jak taka pewna, nazwijmy to, siłownia dla duszy, tak? I siłownia też dla umysłu. Dlatego, żeby umysł, to mówiłyśmy przepięknie, o tym mówiliśmy we wtorek, dokładnie Wam to, bardzo dokładnie wtedy Wam opisałam ten proces, że umysł trzeba po prostu nauczyć wszystkich pozytywnych, pozytywnych rzeczy. I można, bo to jest potężne narzędzie, które jeśli to zrobicie, to będzie Wam służyło po prostu przepięknie. Właśnie w tym momencie, kiedy przejmujecie kontrolę nad umysłem, to stajecie się kreatorkami. To jest ten moment właśnie. To jest ten moment. I teraz, kiedy wasza dusza przejmuje kontrolę nad umysłem, ale kontrolę w takim stopniu, że nie dopuszczamy negatywności, że uwalniamy wszystkie emocje, które są negatywne, tak? Ale piękna pogoda, tak, jest tu przepięknie dzisiaj. I teraz zobaczcie, i następny teraz krok. Powiedziałam Wam, że rozwój osobisty to jest nic innego, jak tak naprawdę pewnego rodzaju siłownia dla duszy i siłownia dla umysłu. I teraz co się dzieje z naszym ciałem, jeżeli idziemy na siłownię? Jak się spocimy, no to słuchajcie, każdy z nas no trochę śmierdzi, tak? To jest normalne. Ciało wydziela toksyny i to się dzieje właśnie, i to się dzieje dokładnie w rozwoju duchowym, w rozwoju osobistym. Dokładnie jest ten sam proces. I w momencie, kiedy pokonujemy dla duszy i dla umysłu kolejne wyzwania, no to czasem trochę ten zapach nie jest przyjemny, tak? Bo wydzielamy cały ten syf, który do tego momentu, do którego się karmiłyśmy. I teraz, jeżeli powiecie, o kurczę, no nie, ze mną jest coś, nie jest z tobą nic nie tak. Ty masz prawo, no, twoja dusza ma prawo wydzielać niezbyt przyjemny zapach, bo ona jest w tym rozwoju, jest na tej swojej siłowni. I teraz pytanie, co ty z tym zrobisz?
No, jeżeli jesteś na siłowni tej prawdziwej, to idziesz i bierzesz prysznic, myjesz się. Jeżeli jesteś na tej siłowni duchowej, umysłowej, to wówczas co się dzieje? No, w tym momencie po prostu co się w tym dzieje momencie? Musisz wziąć prysznic, ten duchowy. Dzień dobry, Renatko. Ten prysznic duchowy to jest nic innego jak właśnie medytacja, jak wdzięczność. Będziemy o tym jeszcze mówiły. Ja dzisiaj Wam to wprowadzam Was tak krok po kroku, żebyście się z tym tematem, żeby to nie było tak, że wszystko naraz, tylko żebyśmy wchodziły w to pięknie krok po kroku, żebyście dawały sobie akceptację i przyzwolenie na to, że nie zawsze od razu jest wszystko tak ekstra. Słuchajcie, muszę iść zamknąć te drzwi, żeby się nie powtórzyła sytuacja z wczoraj. Zaczekajcie. Już, już, już. Już, już, już. I teraz słuchajcie, i tak samo jest dokładnie właśnie z naszą duszą. Ja wam to wszystko mówię po to, żebyście zdawały sobie sprawę z tego, że to jest w zasięgu waszych możliwości. To jest dokładnie decyzja na to, że ja będę pozbywała się negatywności w moim życiu, że ja będę zapraszała do mojego życia wdzięczność, że ja będę zapraszała do mojego życia całą tą cudowność. To jest decyzja dokładnie taka, jak stwierdzacie, że idziecie na siłownię. Tu nie ma, tu naprawdę nie dzieje się nic innego. To nic innego się tutaj nie dzieje. Po prostu decyduję, że od teraz, od tego momentu ja zapraszam do swojego życia pozytywność, że ja idę na taką siłownię umysłowo-duchową. Dzień dobry, Renatko, dzień dobry, Anetko, dzień dobry, Marzenka. Także to się dzieje. To się dzieje właśnie. To jest, słuchajcie, jeżeli coś zdecydowałaś, jeżeli tak poczułaś, to po prostu zacznij to robić. Nie zacznij o tym myśleć. Nie zacznij o tym, a co by było, gdybym ja miała takie piękne życie, co by było, gdybym ja była szczęśliwa, co by było. Pamiętacie? Przymierzam szczęście, pasuje mi, będę nosić. Będę nosić. Będę nosić, to znaczy, że będę je świadomie, codziennie zakładać. Nikt za ciebie tego nie założy. Tak jak rano wstajesz i zakładasz ubranie i decydujesz, czy założysz stare, powyciągane, brudne dresy, czy założysz sukienkę ze szczęścia. Dziewczyny, to są proste decyzje. Po co ja prowadzę te live'y? Po co ja to wszystko tutaj robię? Żeby wam pokazać, że to nie jest nic nieosiągalnego dla was. Że to nie jest nic, czego wy byście nie dały rady zrobić. I może ktoś powiedzieć, no i co? A ja nie chcę się rozwijać. Twoja decyzja.
Twoja decyzja, nie chcesz, to tego nie rób, ale nie neguj, nie zniechęcaj wszystkich dookoła, albo nie krytykuj, że ktoś robi coś dla swojego życia, bo krytykujesz wtedy, kiedy tobie się nic nie chce zrobić. To jest też proste. Krytykują najczęściej ci, którym nie chce się zrobić nic w swoim życiu. Czemu ci się nie chce? Dostałaś od życia dar. I teraz ty decydujesz, możesz założyć te stare, wytarte dresy, czyli to ubranko z krytyki, z narzekania, z tego wszystkiego takiego, o, że wszystko jest takie beznadziejne, a możesz zdecydować, że ja dzisiaj zakładam sukienkę utkaną ze szczęścia, że ja dzisiaj zakładam sweter z wdzięczności. To ja decyduję, co ubieram. Nikt mi nie przyjdzie i nie powie, słuchaj, załóż dzisiaj tą sukienkę z narzekania. Załóż te stare, brudne, wytarte, śmierdzące dresy. A ja powiem nie, ja tego nie chcę. Nie chcę tego robić, dlatego że to ja decyduję. Po prostu, zwyczajnie.
Przepraszam, pani Kasia ma pytanie, czy śniadanko pani jutro?
Oczywiście, oczywiście, dziękujemy bardzo.
Tak? Dobrze, dziękuję.
Ale może tak na tą 9:30 jak wczoraj?
Chyba tak.
No, ekstra by tak było.
Tak?
Tak, dziękuję.
Dobrze, dobrze.
Pięknie powiedziane, do siłowni. Możesz poszerzyć ten prysznic duchowy. Jakie medytacje robić? Czy wchodzić w siebie, w ciszy, oczyszczać się w naturze? Tak, Kamila, dziękuję Ci bardzo. Tak, będziemy, Kamila, wszystko po kolei. Jutro sobie zrobimy właśnie te narzędzia, albo może na te narzędzia poświęcimy cały następny tydzień, bo ja chcę tak krok po kroku, żeby ta wiedza się w Was tak gruntowała, tak? Ale dokładnie to, co piszesz, Ty już intuicyjnie czujesz to, co ja chcę powiedzieć, ja to rozwinę jeszcze, tak? Czyli tak jak mówiłyśmy, najpierw decyzja, najpierw decyzja. I dziś w zasadzie oczywiście się rozwinęłam, tak jak wiecie, gadulstwo po prostu numer jeden, ale to, co chciałam najbardziej dzisiaj z Wam pokazać, tak, to to, że macie prawo, czyli przy tej akceptacji, którą przerabiałyśmy cały tamten tydzień, macie prawo stwierdzić, że coś tu śmierdzi. No coś tu śmierdzi, bo jeżeli ja nie robiłam nic do tej pory, jeżeli ja nie miałam tej świadomości, no to ja nie będę fiołkami pachnieć, tak? Moja dusza nie będzie pachnieć fiołkami, dlatego że no niestety tego syfu z zewnątrz ja troszeczkę wiadomości, narzekanie, obracanie się wśród takich właśnie toksycznych ludzi, zgoda na przekraczanie naszych granic, zgoda na przekraczanie siebie.
Wmówienie nam, że to egoizm, to są wszystko rzeczy, które my ściągałyśmy całe pokolenia. Pamiętacie przepiękny projekt też marcowy, gdzie równocześnie z warsztatami władczyni szedł. Jestem pierwszą kobietą w moim rodzie, a może ty jesteś pierwszą kobietą w moim rodzie, która teraz stwierdza tak, no coś tu śmierdzi, ale ja zrobię z tym porządek. Ja zacznę dbać o higienę duchową mojej duszy, dbać o higienę duchową i o higienę mojego umysłu. To jest niesamowite. To jest niesamowite właśnie, że to wy podejmujecie decyzję, to wy sprawiacie, że jest właśnie tak. Dziewczyny, to także Kamila, dziękuję Ci za ten komentarz i ja to będę rozwijała, tylko ja nie chcę Wam wszystkiego mówić w jednym live'ie. I teraz dziś chciałam się skupić na tym, żebyście dały sobie pozwolenie, może to jest za duże słowo, akceptację, bo pozwolenie to złego słowa tutaj użyłam, żebyście dały sobie akceptację na to, że coś może śmierdzieć. Po prostu. Że coś może niezbyt ładnie pachnieć. Dajcie sobie na to akceptację, okej. Bo i zlokalizujcie źródło tego zapachu. I tak jak właśnie Wam powiedziałam, że my jakby w naszym tu życiu, a ile ściągamy jeszcze rzeczy z poprzednich pokoleń, wcieleń, jeżeli ktoś w to wierzy, tak? To my to też jakby wszystko w sobie dźwigamy i to są takie pokłady, które odkrywamy i wiecie, tak jakbyśmy odkrywały jakieś takie czasami dziury i tam coś czasami jest zatęchłego i tam jest jeszcze coś, jak stara kanapka w plecaku, którą, wiecie, odnajdujemy w sierpniu u dzieci, tak? Wiadomo, każdy plecak chowa do szafy, chociaż ja już jestem nauczona tym, ale właśnie co nie znaczy, że tego nie znalazłam kiedyś. I po prostu w sierpniu nagle 28 sierpnia, a tu trzeba plecaki wyprać, odkrywasz, patrzysz, a tu kanapka, która zakisiła się przez całe 2 miesiące. I dokładnie tak zapożyczone jest, jesteś największym sukcesem swojego rodu. Przepięknie. Przepięknie. Ale się cieszę, bo widzę, że ta zmiana godziny live'a też spowodowała, że są nowe osoby. To jest cudne, bo nie każdy może dołączyć właśnie o tej 6:30, o naszej stałej godzinie. I teraz właśnie jeszcze raz, czyli w miarę jak będziecie dbały o ten swój rozwój, o to swoje jakby powiedzenie, że to moja jest decyzja, ja teraz daję sobie pozwolenie na to, że szukam tych wszystkich miejsc we mnie, które właśnie nie pachną w tym momencie zbyt pięknie, to To nie jest tak, że od razu każda z nas odkrywa że od razu jest tylko ekstra. Nie, dlatego że ta siłownia duchowa to jest codzienny wysiłek. I teraz zobaczcie, jeszcze raz, jak idziecie na siłownię dla ciała, to nawet jeżeli idziecie pierwszy raz, to pocicie się najbardziej. I przez te pierwsze działania, no pocicie się najbardziej, bo to jest po prostu normalne, tak? Bo wszystko nam sprawia trudność, bolą nas mięśnie, mamy zakwasy, później, tak? I prysznic, ale w miarę jak chodzicie, to ciało się przyzwyczaja. Pocicie się coraz mniej, ale nie znaczy, że nie. Bo po pewnym czasie zaczynacie robić inne ćwiczenia, bardziej zaawansowane, bardziej takie wymagające tego, żeby poruszyć następne partie. Pamiętacie, czasami jest tak, że po jakimś treningu albo po jakiejś wycieczce sobie myślimy tak, Boże, nie wiedziałam, że mam takie mięśnie, że takie mięśnie, bolą mnie takie mięśnie, o których nie miałam pojęcia, że w sobie mam. To jest w ogóle takie też śmieszne, tak? I tak samo jest dokładnie z tą siłownią duchową, że ja poruszam w sobie takie miejsca i odkrywam takie czasami gdzieś tam momenty, których nie wiedziałam, że je mam, że mogę w ogóle do nich dotrzeć. I jak docieram tam pierwszy raz, no to jest mały smrodek. Ale potem zaczynam to czyścić, czyścić, uwalniać, otwierać, wietrzyć, patrzeć, sprawdzać, prysznicować, myć, szorować, tak? Później otulać to opieką, balsamować, nacierać olejkami. I to po prostu, co się dzieje wtedy? I to miejsce zaczyna się uzdrawiać. Ciało, jeśli to robicie, zaczyna przepięknie być w coraz lepszej formie, w coraz lepszej kondycji. Mamy coraz mniej zakwasów, coraz mniej z tego syfu w nas, coraz mniej z tych toksyn. I dokładnie to samo się dzieje w duszy. Ale jeśli później, już w tym takim zaawansowanym nawet stopniu, zrobicie nowe ćwiczenie, wejdziecie na nową, nie wiem, maszynę do ćwiczeń, zrobicie intensywniejszy jeszcze wysiłek, to znowu coś wyjdzie. Nie ma tak, że się nie dzieje. No i później następuje stan oświecenia i już nie ma żadnego smrodu, tak? No i właśnie ciekawe, <laughs> bo to jest dla mnie droga jakby taka, na tą chwilę mi się wydaje nieosiągalna, ale jest to wszystko kwestią ograniczenia są tylko w moim umyśle, zawsze sobie to powtarzam. Najważniejsze jest ukochiwać siebie i tę część siebie śmierdzącą, tak jak mówisz, akceptować wszystko i ukochiwać to dokładnie tak. No nie możecie powiedzieć, że no dobra, a tu śmierdzi, to ja się tego wypieram. No tak jakbyście powiedziały na siłowni tak, o moja skóra śmierdzi, to nie jest moja skóra, to nie jest moja skóra, śmierdzisz. Nie, ja nie śmierdzę, pachnę fiołkami. No nie.
Jeśli jest jakaś zasmrodzona część, no to sorry, ale zacznij coś z tym robić. Po prostu, zwyczajnie. Jak nie zaczniesz, no to będzie tylko gorzej, tak? No tak to po prostu wygląda, moje kochane. I jeszcze raz, to jest wasza akceptacja. Wasza! Czy wy będziecie to w stanie robić? To są wasze decyzje. Nikt za was tego nie zrobi. Czasem życie was wepchnie pod prysznic, tak? Ale wiecie, i tutaj też wpycha was, umyje na siłę czasami, tak? Wydarzają się jakieś takie tragiczne rzeczy, jak już wasza dusza stwierdzi, że no hello, jest już tak źle, że po prostu życie wam daje takiego kuksańca, takiego kopa pod ten prysznic. I wpadacie tam po prostu z hukiem. Ale i tak trzeba się zastanowić, co będzie dalej. Jak przejdziecie ten prysznic, to dalej trzeba żyć. Jesteście wtedy w jakiś sposób oczyszczone, ale znowu wybór należy do was. Co dalej wy z tym zrobicie? Albo to będziecie dalej regularnie to praktykować, albo znowu, jeżeli powiecie, że nie, będzie chwila takiego orzeźwienia i później kaszanka, tak? I znowu jest ten, dokładnie to samo się dzieje. I teraz to, co właśnie jeszcze raz wam powtarzam, to, co robimy w Akademii Władczyń, to robimy co? Codzienne prysznice, codzienna siłownia dla duszy, codzienna i pilnujemy się z tym. Pilnujemy się. Nie robisz, nie masz efektów. To do ciebie należy, czy ty to zrobisz, czy nie. Tak samo jak do mnie. Jeśli ja tego nie zrobię, to dokładnie się dzieje ze mną to samo. Ja nie jestem inna niż wy. Po prostu nie zrobię, no to jest skis, tak? I robię to po prostu, po to jest akademia, po to stworzyłam Akademię, dziewczyny. Bo kurs to jest ekstra, to jest kurs, to jest, wiecie, taka sauna, takie spa. Kurs to jest takie spa, jedziesz po prostu, tam jest ekstra, tam jest super, no, po prostu wręcz się taki hamam. Tak, kurs to jest taki hamam dla duszy. Tylko jak stamtąd wyjdziesz, no to jeszcze na tym takim, wiecie, energii tego kursu, jeszcze tak tydzień, dwa, tak działasz. Ale potem jesteś w swoim życiu i po prostu się bierzesz za to życie. Bierzesz się za swoje życie i nie ma zmiłuj. Możesz później sobie znowu pojechać i znowu sobie zrobić hamam, tak? Ale już na wyższym tak naprawdę poziomie.
Więc akademia to jest zwykłe życie, to jest codzienne oczyszczanie, to jest codzienna praca. Zapraszam Was do tego, naprawdę bardzo. Nowy, jeżeli nie chcecie dołączać już teraz i nadrabiać, to nowa rusza w czerwcu, bo to są projekty, to będzie długotrwały projekt i to jest naprawdę ekstra. Zresztą zamieszczę Wam opinię dziewczyn, które w akademii są. Natomiast to, co Wam tutaj też z tego miejsca przepięknego, tu Wam chcę zabrać Was do takiego hamamu dla duszy właśnie. Taki hamam po prostu pomiędzy myślami. Tu Was chcę zabrać w sierpniu i we wrześniu. I tu chcę zrobić Wam takie odrodzenie tego, co później będzie dalej. Czyli tu robimy taki wstęp, taki po prostu totalny, totalny po prostu, tak jak mówię, ten totalny, takie spa dla duszy, a potem działamy, ale już jak jesteśmy takie oczyszczone, wiecie, wywaliłyśmy te toksyny, to jest nam łatwiej. Po prostu działać dalej jest nam łatwiej. Maj, życie w zachwycie, życie w rozkwicie, życie w ferii zapachów, życie w ferii barw, życie w radości, o której ty decydujesz. Życie w zgodzie ze sobą, w autentyczności. Życie w spokoju, w harmonii. Po to wam to wszystko tutaj robię. Po to codziennie wstaję o tej 6:30, żeby zrobić tego live'a. Po to, żebyście to wszystko, żeby was za sobą pociągnąć. Bo ja jestem zwykłą kobietą ze zwykłym życiem. Tylko po prostu chcę, żeby tej więcej radości, tej miłości było wokół nas więcej i więcej i więcej i więcej. Słuchajcie, jak tylko wrócę, to opublikuję już taki oficjalny post o warsztatach. Opublikuję to wszystko, żebyście wszystko wiedziały, wszystko, żebyście wiedziały w Akademii i przepyszną część pracy. Moja dusza kłania się waszym przepięknym duszom, które chcą żyć w harmonii, chcą żyć właśnie w tej czystości, chcą żyć w tym rozwoju, w tym zapachu, w tym zachwycie. Właśnie, właśnie tak, właśnie tak. Ściskam Was bardzo gorąco, bardzo, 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 bardzo. No i w takim razie do zobaczenia jutro już o 6:30. Buziaki, a jak ktoś już zachęciłam go do warsztatów, to już może do mnie pisać na priv, tak? Bo tak jak wiem, miejsc jest bardzo, bardzo mało. No i tak to wygląda. Buziaki, uściski, do zobaczenia jutro o 6:30. Pa!